Dzisiejszy materiał dedykuję wszystkim wegetarianom. Skoro wiemy, jakie warunki przyrodnicze i pozaprzyrodnicze wpływają na rozwój rolnictwa, to wypada poznać podstawowy podział, według którego samo rolnictwo możemy podzielić. Po pierwsze, mówiąc o rolnictwie, powinniśmy myśleć o roślinach, ale także o zwierzętach. Jednak do kotletów schabowych, przepraszam, do zwierząt. Do zwierząt jeszcze dojdziemy. A dzisiaj zajmiemy się produkcją roślinną, czyli postaram się opowiedzieć o tym, z czego powinniśmy nawet być dumni. Bo okazuje się, że w produkcji niektórych roślin zajmujemy pierwsze miejsca w skali całej Europy. Na przykład nikt w Europie nie produkuje tyle jabłek i owsa, co my. Nieco niższe miejsca, ale dalej na podium zajmujemy, jeśli chodzi o produkcję żyta, ziemniaków i buraków cukrowych. Pszenica z kolei zajmuje piąte miejsce, jeśli chodzi o jej produkcję na skalę europejską. Wszystkie tereny wykorzystywane rolniczo określamy jako użytki rolne. Te użytki rolne obejmują grunty orne, czyli są to takie tereny, które są przeznaczone pod uprawy na przykład zboża, ziemniaków, buraków itd. I to właśnie grunty orne zajmują największą powierzchnię spośród wszystkich użytków rolnych. W Polsce oprócz wspomnianych roślin uprawia się także rośliny przemysłowe oraz warzywa i owoce. Mówiąc dalej, powiemy również o łąkach i pastwiskach, czyli z jednej strony miejscach, które kilka razy w roku są koszone i to siano, które się później ususzy, jest zbierane na pokarm dla krów czy tam koni. A z drugiej strony mamy miejsce, które służy do wypasu zwierząt, czyli łąki i pastwiska. Dalej mamy sady, czyli wszystkie drzewa albo krzewy owocowe. Wszystkie użytki rolne zajmują około 60% powierzchni naszego kraju.
Wow!
Niemal 18 milionów hektarów. A jest to możliwe dzięki nizinnemu ukształtowaniu terenu, bo ponad 95% kraju to tereny, które są położone poniżej 350 metrów nad poziomem morza. Co więcej, średnia roczna temperatura powietrza wynosi między 6 a około 9 stopni Celsjusza, a sam okres wegetacyjny gdzieniegdzie wynosi nawet 230 dni.
Więc są to warunki, które bardzo sprzyjają rozwojowi rolnictwa. Nie wszystkie kraje mają aż tak sprzyjające warunki rolnicze, bo na przykład na terenach górzystych albo gdzieś bardziej na północ Europy, albo w przypadku gorszych gleb, to te warunki są gorsze. I owszem, można powiedzieć, że bywają tereny o lepszych warunkach, niemniej jednak jesteśmy w całkiem dobrej sytuacji, jeśli chodzi o tę charakterystykę. Porównując zaznaczone na wykresie państwa, widać, że udział użytków rolnych, czyli tych gruntów ornych, łąk, pastwisk i sadów, jest znaczny. A to dzięki temu zbiory wielu roślin są wysokie, pomimo faktu, że plony nie należą do najwyższych. I teraz wypada znowu zastanowić się nad tym, czym są plony, a czym są zbiory. Czym się różnią się? Otóż zbiory to wszystkie zebrane rośliny z jakiegoś obszaru, a plony to wspomniane właśnie zbiory, ale w przeliczeniu na jakąś powierzchnię. I to one świadczą o tym, czy rolnictwo na danym terenie jest wydajne, czy też nie. Bo co z tego, że będziemy mieli nawet ogromny udział użytków rolnych, w stanie z tego wyprodukować wystarczająco dużo roślin. Weźmy za przykład żyto. Największe średnie plony żyta na poziomie około 64 decyton na hektar oczekiwane są w Szwecji, a najmniejsze rzędu niespełna 9 decyton na hektar w Portugalii. W Polsce ten średni poziom spodziewania się to jest około 29 decyton na hektar. To oznacza, że szwedzcy rolnicy będą mogli się wręcz śmiać z rolników w Polsce albo w Portugalii, ponieważ oni na każdym hektarze obsadzonym żytem zbierają zdecydowanie więcej tego żyta. Czyli rolnicy w Szwecji mają większe plony, pomimo że tak naprawdę zbiorów mogą mieć mniej, bo terenów, które są obsadzone żytem, jest mniej. Link do źródeł, o których teraz mówię, jeśli ktoś jest ciekawy, jak Polska wypada w innych produktach rolnych w kwestii plonów, to zapraszam. Czyli chodzi o to, że ze względu na różne warunki przyrodnicze i pozaprzyrodnicze, o których niedawno słyszeliście, rolnicy w różnych miejscach w Polsce, ale i na świecie będą w różnym stopniu, można powiedzieć, zadowoleni ze swoich upraw. W każdym razie ważne jest to, że plony najczęściej przeliczamy i podajemy w decytonach na hektar. W decytonach na hektar. I mam nadzieję, że ktoś teraz się zastanowił. W decytonach? Czyli w czym? Otóż to, w decytonach, czyli w 1/10 tony. Czyli jedna decytona to po prostu 100 kilogramów. Tak się to przelicza.
Okej. Tuż przed intro wspomniałem o użytkach rolnych, ale rozbijmy je na czynniki pierwsze. Do wspomnianych już użytków rolnych możemy zaliczyć grunty orne, czyli ziemia, która jest przeznaczona pod uprawę roślin jednosezonowych, z których pochodzi najwięcej produktów roślinnych. Głównie zbóż, ale też roślin pastewnych, takich jak buraki cukrowe, rzepak, kapusta, marchew, ziemniaki czy też inne warzywa. Z kolei do użytków rolnych możemy też zaliczyć sady, czyli uprawy trwałe, a są to obszary zajęte przez uprawy roślin wieloletnich, na przykład sady z drzewami owocowymi takimi jak jabłonie, czereśnie, wiśnie albo inne. Ale do sadów zaliczyć też możemy plantacje krzewów owocowych, na przykład winorośli, malin czy porzeczek. Trzecim typem użytków są użytki zielone, a zaliczamy do nich przede wszystkim łąki i pastwiska trwale porośnięte przez głównie trawę, które stanowią paszę dla zwierząt hodowlanych. Ostatnim, czwartym typem użytków rolnych są ogródki działkowe i takie tereny przydomowe. Większość wspomnianych użytków rolnych jest stale uprawiana, jednak część z nich pozostaje nieuprawiana i stoi odłogiem albo ugorem. Odłóg to ziemia, która jest nieuprawiana przez kilka lat, a ugór to ziemia, która jest nieuprawiana przez jakąś część roku. Odłogowanie i ugorowanie zazwyczaj ma na celu poprawę jakości gleby, która sama się regeneruje, jeśli się z niej nie korzysta. Czyli po prostu jeśli nie jest uprawiana. Jednak ziemia może leżeć odłogiem również z innych, troszkę chęci do uprawiania jej. Ostatnie tereny to lasy czy też nieużytki rolne, na których powstają nowe drogi, wsie, miasta, które z czasem coraz bardziej powiększają swoją powierzchnię. Pod względem roślin uprawnych Polska należy do największych producentów w Europie. Rośliny uprawne w ramach działalności rolniczej można podzielić na kilka grup. Zboża, rośliny bulwiaste, rośliny cukrodajne, rośliny oleiste, pastewne, włókniste, warzywa, owoce. Pozwólcie, że na koniec jeszcze kilka słów o nich. Po pierwsze zboża, które zajmują 70% całkowitej powierzchni upraw naszego kraju. Największy areał, czyli największą powierzchnię gruntów wykorzystywanych pod uprawę danej rośliny ma pszenica. Ma ona największe wymagania klimatyczne i glebowe.
Wyrabia się z niej najlepsze gatunki mąki, płatki, kasze, słód czy alkohol. Uprawiana jest głównie na Nizinie Śląskiej, ale także na Przedgórzu Sudeckim oraz na Żuławach Wiślanych. A zbiorami możemy się pochwalić, bo jest to 9 milionów ton rocznie i Polska zajmuje piąte miejsce w Europie pod tym względem. Innymi zbożami są żyto, drugie miejsce na świecie, pszenżyto, pierwsze miejsce na świecie. Dalej mamy również jęczmień, owies, grykę i chociażby proso. Do roślin bulwiastych zaliczymy przede wszystkim ziemniaki, które spożywa się albo bezpośrednio, albo przerabia się na skrobię, chipsy albo paszę. Ziemniaki mają dosyć małe wymagania glebowe, chociaż raczej nie przepadają za zbyt dużą wilgocią i mrozem. Uprawia się je praktycznie w całym kraju, a ze zbiorami 7 milionów ton rocznie Polska zajmuje piąte miejsce w Europie. Rośliny cukrodajne to przede wszystkim burak cukrowy. Ma on dość wysokie wymagania glebowe i klimatyczne, a w związku z tym uprawia się go głównie na Wyżynie Lubelskiej, Dolnym Śląsku czy w Wielkopolsce. Jego zbiory to 11 milionów ton rocznie, co plasuje Polskę na czwartym miejscu w Europie. Do roślin oleistych zaliczymy z kolei rzepak, rzepik, słonecznik, len oleisty czy gorczycę. Dodatkowo z rzepaku robi się na przykład olej, biopaliwa albo paszę. Rośliny pastewne to na przykład lucerna, koniczyna, rukiew, a uprawia się je na paszę dla zwierząt hodowlanych. Idąc dalej, mamy rośliny specjalne, czyli na przykład tytoń albo chmiel. A chmiel wykorzystywany jest przede wszystkim w browarnictwie, ale także do produkcji leków czy kosmetyków. Rośliny włókniste to na przykład len, konopie, a użytkuje się je do wyrobu tkanin, dywanów, sznurków i tym podobnych. Z kolei warzywa wykorzystuje się albo bezpośrednio, albo przetwarza się na soki, mrożonki albo jakieś pasze. Główne warzywa w Polsce to marchew, burak ćwikłowy, kapusta, cebula, ogórek i inne, które uprawia się raczej gdzieś tak blisko miast. Polska produkuje 5 milionów ton rocznie, co daje nam piąte miejsce w Europie. Z kolei owoce rosną na bezpośrednie spożycie lub są przerabiane, tym razem na soki albo konfitury. Owoce, jakie są najpopularniejsze w Polsce, to jabłka, gruszki, śliwki, czereśnie, wiśnie, porzeczki, maliny oraz truskawki. Największe miejsce upraw to okolice miast na Mazowszu oraz okolice Sandomierza.
Zbiory jabłek osiągają 3 miliony ton rocznie, a tym samym dzięki temu zajmujemy pierwsze miejsce w Europie. Z kolei jeśli chodzi o porzeczkę, to zbiera się u nas 200 tysięcy ton tego owoca. I jest to drugie miejsce, uwaga, na świecie. Na koniec jeszcze zostały przyprawy, takie jak chrzan, koper, majeranek czy tymianek. W tym materiale to byłoby już wszystko. I myślę, że ten temat dla wegetarian został wyczerpany. Ale zastanawiam się, jakie są wasze ulubione owoce i warzywa. Dajcie znać w komentarzach, a tymczasem dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu i zapraszam do kolejnych. Do usłyszenia.